Witam Cię na kanale Możesz Więcej. Właśnie planujemy sobie zrobić coś takiego, że w niedzielę, w środę będziemy zamieszczać nasze materiały głównie z jakichś takich bardziej może tutorialowych, takich przemyśleń e, stricte mm, jak coś wykonać, to znaczy stricte inwestycyjne, a w niedzielę będziemy sobie dokonywali przeglądu naszych pozycji, przeglądu naszych działań w tym tygodniu, w danym tygodniu oraz przeglądu, szybkiego przeglądu rynku. E, tak więc zaczynamy.
I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Zaczęliśmy sobie, spojrzę, zaczęliśmy ten tydzień od dwóch przegranych, dwóch przegranych. Dlaczego cieszę się z tego powodu, że to były przegrane? Ponieważ potwierdziło się to, co, potwier- co, to, to, co już było widoczne w zeszłym sezonie. To znaczy, e, już tłumaczę, mamy coś takiego jak periodyzacja sezonu. To jest po prostu nic innego jak charakterystyka poszczególnych etapów sezonu. Bo cały sezon trwa tam, teraz jest, teraz będą siedemdziesiąt dwie gry, zazwyczaj jest osiemdziesiąt dwie gry, zazwyczaj jest osiemdziesiąt dwie gry, zazwyczaj jest osiemdziesiąt dwie gry. Jest to trochę czasu i nie można powiedzieć, że dany zespół w jednym sezonie będzie, należy postrzegać tak samo, bo priorytety sezonu, priorytety tej, tego, tego teamu w tak dużym okresie czasu, to jest przeszło sześć miesięcy, w tak dużym okresie czasu się zmieniają. Zatem i jego styl gry się zmienia, jego zaangażowanie się zmienia, jego management się zmienia, zawodnicy mogą się zmieniać. Nie możemy więc traktować jednego teamu cały czas tak samo i szablonowo podchodzić do inwestycji. Większość razy statystycy, statystycy, nie, nie możesz, nie, nie można używać szablonu. Każdy przypadek jest indywidualny, zależy od ceny, zależy od e, tego, kto będzie grał, zależy od e, poszczególnych też, e, można zauważyć na Instagramie na przykład, e, czy, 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 czy jak wygląda poszczególna sytuacja zawodników. E, tak więc to są, to są rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. I wracając do tego, od czego wyszliśmy, czyli od naszych dwóch przegranych. Cieszę się z tego powodu, bo potwierdza się to, że na początku sezonu zespoły, które są faworytami, zespoły, które gdzieś tam będą, podejrzewam, biły się o playoffy, będą w playoffach, będą, będą rywalizowały o to mistrzostwo, bądź nawet są faworytami w przypadku Lakers do mistrzostwa. Te zespoły traktują początek sezonu jako poligon doświadczalny. To znaczy, e, mamy dziwne ustawienia trenerskie, mamy dziwne, mamy specyficzne zachowania na tej zasadzie, że E, oni się wdrażają, im nie zależy, e, czy tam będą e, mieli, nie wiem, osiemdziesiąt wygranych, czy będą mieli, e, czy będą mieli siedemdziesiąt dziewięć, nie? To nie o co chodzi. Te, większość z tych zespołów jest w stanie to zrobić, ale po co się żyłować w sezonie regularnym, kiedy mm, później w playoffach będziemy mieli e, kapsko, bo wszyscy będą zmęczeni. To jest jednak, e, jednak spory wysiłek, nawet jak patrząc na to, jaki mają sztab medyczny w N B A, podejrzewam, w dzisiejszych czasach, więc osiemdziesiąt dwie gry, tempo gry wzrasta, w związku z tym, jak wiem, znaczy wysiłek interwałowy ponoć jest najbardziej przemęczającym wysiłkiem. No a koszykówka to właśnie interwały, wyskoki, e, przeskoki, praca na nogach, nisko, tutaj obrona, więc, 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 więc wiadomo, o co chodzi. Dobrze, e, tak więc e, underdogi, underdogi. E, i w przyszłym sezonie albo będziemy w ogóle pomijać e, sobie obstawianie w tego typu e, okresie, to znaczy pierwsze, poczekamy, aż każdy zespół rozegra tam jedną grę. Dlatego właśnie nie obstawiałem Houston też dzisiaj, bo chcieliśmy obstawić Houston, ale nie zagrali jeszcze. Przebili linię, którą zamierzaliśmy obstawić, natomiast no. I e, o co chodzi? Chodzi o to, żeby właśnie ten poligon doświadczalny, czyli czego się nie da, to jest loteriada. To jest loteriada. Miami, podob-, nasza druga przegrana, Miami, ponownie na papierze miało wszelkie, e, wszelkie powody do tego, żeby wygrać to spotkanie. E, natomiast wyszli nowym ustawieniem na point guardzie był Tyler Herro, w związku z tym nie sprawdził się, nie sprawdzał się początkowo w tej roli. E, Orlando również przycisło trochę, mecz był na styku, natomiast ewidentnie, może nie ewidentnie, ale nie lubię takich mocnych sformułowań, jeśli mówimy o inwestowaniu. Natomiast e, było widać, że było widać pewne aspekty, że Miami nie gra na sto procent i nie musi grać na sto procent, no bo, no bo i po co mają się żyłować, tak? Jeżeli, jeżeli, jeżeli to jest początek sezonu. Dobrze. E, z kolei Orlando, bardzo ciekawe, e, <laughs> powiedział tam Aaron Gordon bodajże, że mm, jakby rywalizowanie z takim zespołem jak Miami Heat e, i wygrana z takim zespołem jest dla nas dobrym znakiem, tam wiecie, o co chodzi, nie? To jest jak taki młodszy brat, który jak to, na, jak to nazwali, jak to nazwało jedno z moich źródeł, źródeł, syndrom młodszego brata, że po prostu jakby wiesz, mm, tak mu zależy mocno na tej wygranej. No i w sumie dobrze, no taki okres. Trzeba po prostu e, umiejętnie, umiejętnie zarządzać kursami, umiejętnie zarządzać ceną. Dobrze, to by było nasze przegrane w tym sezonie, w tym tygodniu. O, w tym sezonie też mogą być w sumie. E, jakby tylko tyle było. E, Miami... Miami Heat. Miami Heat grało w Christmas Day, tak mi się wydaje, to był. E, I co ciekawe, e, niestety nie możemy na razie ze względu na strukturę naszego działania udostępnić wam tradingu, e, bo nie wyobrażam sobie tego na razie, jak to by działało. To byśmy się musieli wymieniać numerami telefonu chyba i, i, i takie działanie. Natomiast no nic, pomyślimy, ale e, trading, e, Miami Heat, bo obstawiałem na... Mamy trzy strategie, jak, jak już tam mówiliśmy wcześniej. E, to znaczy mamy short term, mid term i long term, tak? Long term to są zakłady w stylu kto dostanie się do playoffów, kto będzie mistrzem konferencji, kto będzie zwycięzcą dywizji, kto, nie wiem, czy tam na przykład Denver Nuggets będzie miał więcej niż czterdzieści cztery zwycięstwa, tak, w sezonie regularnym. To są zakłady długoterminowe, e, których właśnie podstawą, fundamentem jest e, dłuższy okres czasu, tak? Mm, są one stosunkowo, o dziwo, łatwiejsze do przewidzenia w zakładach e, niż te mid-term i short-term e, zazwyczaj. Zazwyczaj, więc, więc to jest, to jest no, po, polecam ogólnie. E, mamy, dobra, nie zagłębiając się w większe szczegóły. E, I e, Miami Heat. Miami Heat grał z New Orleans. Mm, byli po porażce z Orlando. I e, ciekawa sprawa, bo ciekawa sprawa, bo przegrywali trzema punktami w momencie, w którym zauważyłem, że i faktycznie Miami nie grało za dobrze w tamtym okresie, znaczy w tym akurat pojedynczym momencie, tak? O to mi chodzi. I przegrywało z New Orleans trzema punktami. Natomiast kiedy zauważyłem, że bukmacherzy wystawili na wygraną Miami Heat w pierwszej połowie kurs dwa czterdzieści, no to decyzja mogła być jedna. Zainwestowałem, zainwestowałem, bo cena była... Ta cena <laughs> nie miała prawa tam być. Miami powinno w tamtym momencie wynosić, cena na Miami powinna wynosić jeden osiemdziesiąt pięć maksymalnie. Więc widzimy, że o sześćdziesiątych, czyli o jakieś no mniej więcej czterdzieści dwa, czterdzieści pięć może procent tej ceny, cena była zawyżona. Więc e, widzę sporo błędów ze strony bookmacherów, naprawdę. Nie oddziałują, t- tak, takie same emocje, jakie działają na nich, dzia- jakie działają na nas, działają na nich. Bo od ich wyników, od ich wystawiania linii również zapewne w pew-, pewnym sensie może zależeć ich praca, tak? E, cóż, nie wiem jak to działa, ale, ale, ale no. Dobra, mniejsza. E, w każdym razie e, to by była nasza, to by był nasz trading. Teraz przechodzimy do naszych wygranych, które również mieliśmy okazję zapewnić Wam. W tym tygodniu uzyskaliśmy skuteczność trzy na pięć, e, nie licząc tych pierwszych dwóch przegranych. E, to teraz mieliśmy trzy, trzy udane inwestycje. Pierwszą z nich był Brooklyn. Pierwszą z nich był Brooklyn. Kiedy zauważyłem kursy na Brooklyn versus Boston, jeden osiemdziesiąt, znowu cena miała tutaj duże znaczenie w podejmowaniu przeze mnie decyzji.
E, Brooklyn jest e, niedowartościowany. E, przepraszam, przewartościowany, bo właśnie jakby... Albo dobra, nie będę tego mówił, bo znowu zejdzie za dużo czasu. Kiedy indziej. W każdym razie, e, Brooklyn e, jeden siedemdziesiąt dwa. jeden siedemdziesiąt dwa, dobre kursy, e, jak na Brooklyn, jak na, jak na to, co zareprezentow- zareprezentowali grając e, Golden State Warriors e, i jak widzieliśmy, e, no rozbili, rozbili Goldenów. Rozbili Goldenów. E, nie podoba mi się Golden State Warriors i szkoda mi Stefana. Szkoda mi bardzo Stefana. E, cóż, nie podoba mi się Oubre, nie podoba mi się mowa ciała Oubre przede wszystkim, ale pomińmy. Ja mam taką awersję do osób egoistycznych trochę, więc no cóż. E, tak. E, następna nasza e, udana inwestycja. Atlanta, aha, kursy wynosiły jeden siedemdziesiąt dwa na Brooklyn. Także nie ma najgorzej. E, jedziemy dalej. E, znaczy inaczej. Był zapewniony jakiś tam satysfakcjonujący zwrot w moim odczuciu. E, kolejna rzecz. Atlanta Hawks versus Memphis Grizzlies. E, Atlanta, bardzo ciekawy zespół, bardzo ciekawy zespół w tym sezonie będzie. Zyskali, zyskali naprawdę ofensywne, e, ofensywnie potężne wsparcie. Potężne wsparcie w postaci Gallinariego, w postaci e, Jezu, no nie muszę, o, Bojan, Bojana Bogdanowicza. Bogdana, sorry. Bojan jest w Utah Jazz. Mieszają mi się zawsze ci panowie. sto szesnaście i pół punkta e, mieli zdobyć powyżej tej linii Atlanta, a zdobyli sto dwadzieścia dwa, więc jest dość w porządku. Wprawdzie mieli problemy w pierwszej kwarcie, ale zwalam to na karb godziny piętnastej, o której grali dość wcześnie. Rozkręciły się później chłopaki, połapali fauli w Memphis, znanym z twardej obrony, mocnej obrony. Jonas Valanciunas miał pięć fauli, Dillon Brooks został wykluczony z gry z sześcioma faulami. Ja Morant, z tego co kojarzę, jak patrzyłem, chyba zostało dwie minuty siedemnaście sekund do końca czwartej kwarty, miał na w swoim koncie cztery faule. E, Trae Young potrafi to robić i prawdę powiedziawszy, czy widzimy od strony ligi N B A pewne jakby taką wyjście też w stronę Trae Younga na tej zasadzie, że czasem mu gwiżdżą faule, których nie powinni? A no widzimy, no liga to hajs, liga to hajs i podejrzewam, że też to będzie jednym z głównych czynników, dla których Brooklyn znajdzie się w finałach. E, Miami będzie miało ciężko z Brooklynem, e, a, a taki matchup K D w połączeniu jeszcze z Kyrie, gdzie tam była ta taka zażyłość, że Kyrie powiedział, że o, nie chcę być w cieniu LeBrona, bla bla bla.
Co, co w sumie rozumiem w pełni, fajnie, że jest ambitny, nie? E, będzie to ciekawy matchup i to może być jeden z czynników, dla których liga, która w zeszłym sezonie, jak teraz dziesiątki, setki przedsiębiorców zresztą, setki działalności oberwała mocno przez kowida, przez to, co, przez to, przez to, kto wymyślił sposób radzenia sobie z covidem, może o tak, um, który jest wymierzony, no, a dobra, mniejsza. E, ale e, tak, więc e, trzecią naszą decyzją inwestycyjną był Lee Bulls, e, <laughs> kurna, Pacers, kurde, Pacers. E, tak, jeden pięćdziesiąt pięć. Bardzo kurs optymalny na zwycięstwo z, bez opcji remisu. Zawsze takie wybieramy, przypominam, jeżeli wybieramy zwycięstwo, jeżeli wybieramy czyste zwycięstwo, bo mamy również zwycięstwo z remisem, gdzie tam te kursy są większe, powiedzmy o pięć setnych, ale nie jest to, jest to nieproporcjonalnie, mm, nieproporcjonalny wzrost ewentualnego zysku w porównaniu do ryzyka, jaki na siebie podejmujemy. Bo statystycznie w momencie, w którym bierzemy opcję z remisem, to mamy trzy opcje do wyboru, czyli prawdopodobieństwo statystyczne e, jakby trafności naszej inwestycji wynosi trzydzieści trzy procent, jedna trzecia. Natomiast w momencie, w którym nie bierzemy opcji, e, nie bierzemy opcji zakładu z remisem, mamy, e, mamy zaledwie dwie opcje, zatem jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Także mamy dwanaście procent zysku, a pięć setnych tam nam wzrasta. Bez sensu. E, także nie bawimy się w to. jeden pięćdziesiąt pięć Indiana. E, I to by było na tyle. To by było na tyle. Ja przeprowadziłem sześć działań w tym e, tygodniu e, ze skutecznością cztery na sześć, e, ze względu, różni się to ze względu na ten trading, tak? Będziemy o tym myśleć w miarę jak będzie, będziemy o tym myśleć, będziemy o tym myśleć. Natomiast nasza ogólna skuteczność w tym tygodniu wynosi trzy na pięć. Um, wyszliśmy, jesteśmy stratni dziewięć przecinek czterdzieści dziewięć procent kwoty pieniężnej, jaką zainwestowaliśmy. Natomiast jestem dobrej myśli, jest to początek sezonu. W związku z tym, co najważniejsze, potwierdzają się prawidłowości, które zaobserwowaliśmy w tym ciężkim okresie początkowo-sezonowym w zeszłym sezonie, więc cóż, jak zawsze, <laughs> jak zawsze optymistycznie patrzę w przyszłość, więc myślę, że będzie, myślę, że będzie dobrze. Dzięki za twoją uwagę. To by było na tyle. Trzymaj się. Do następnego odcinka.